No, ja bym sobie tak mógł ten, nie? Takie streamy by były. Siemanko, witam na zakładzie komputerów zepsutych. Postanowiliśmy sobie dzisiaj zrobić trochę dobrze i kupiliśmy kierownicę. To jest ten model G29 Logitech, czyli teoretycznie jedna z lepszych kierownic, jakie można kupić. Używki tak po 8 stówek, to jest właśnie używana. No oczywiście ja tyle za nią nie zapłaciłem, kupiliśmy kierownicę uszkodzoną. Także czas ją dzisiaj naprawić, bo chętnie byśmy sobie pograli. I na serio to jest nasza kierownica, kupiliśmy ją z Pawłem na pół. Pobawimy się nią chwilę, jeżeli nam się spodoba, to ją może zostawimy. Jeżeli nie, to po prostu ją dalej gdzieś tam sprzedamy. Także nawet zysk na tym jakiś będzie, bo ona jest kupiona za 450 zł i to jest najtańsza kierownica, jaka była na OLX-ie. Okej, sprzęcik ma problem, mam nadzieję, bardzo prosty, czyli uszkodzone gniazdo zasilania. Tutaj jest napisane, że nie wolno świni wyprowadzać. A nie, to jest kierownica, dobra. Czyli co na stojąco? A dzieci nie mogą grać, czy na stojąco nie można grać? Nie wiem, o co tu chodzi. Śrubki są odkręcone. Jak to dalej rozebrać, kto wie.
Kręć tymi uchwytami. To z uchwyty rozkręcaj.
A fakty? Nie, to nic. W którą?
Rozkręcaj.
Tak?
I drugą stronę też. Jeszcze, jeszcze.
Bo mi się teraz wydaje, że my to musimy całe rozebrać. To tu są trzy śrubeczki małe. Bo ta obudowa górna schodzi, ale wał tu ją zapina. Bo ona okala tak jakby wał z obu stron. Rozbieraj jak umiesz, bo ja nie umiem. I to wiesz, że tu można w to miejsce dać kierownicę prawdziwą taką, nie? Na tych śrubach jak w tym z Parko. No i jesteśmy w środeczku, jest dobrze. O kurde, no rozwalał. To ta kierownica nie przeżyje tu ani dnia z nami.
Przełożymy.
Nie, tu nie było nic takiego. Dobra, mechanizmu nie popsułem. Wyciągamy płytę i to będzie prosta robota. Gniazdo jest na kablu nawet. To ja z routera tego za 10 zł, co kupiłem, wylutuję takie gniazdo. Zwykłe gniazdo. Plus, minus. Jeszcze inaczej. Ale chwila, bo ja teraz zgłupiałem. To nie jest gniazdo Asusowe, to jest gniazdo mniejsze, coś typu Acer. Może ona jest całkiem sprawna, nie ma o co tutaj awantury. A może ona jest całkiem zepsuta. A nie jest to winą gniazda. To jest coś pomiędzy Asusem a Acerem. To nie jest żaden ze znanych wtyczek, ale ja taką wtyczkę sobie dobiorę gdzieś ze swoich przeloteczek. Dobra, robimy update. To gniazdo jest uszkodzone faktycznie, nie kłamał mnie klient. Nie, Jezu, klient. Sprzedawca. Ja już mam coś z tymi klientami, jakąś schizę. Tutaj w środku nie ma tego od masy. Tej blaszki od masy jest złamana, dlatego tutaj się żaden kabel nie trzyma pasujący. Przewód, kabel, wtyczka żadna się nie trzyma. Bierzemy się za zrobienie tutaj gniazda z Asusa może? Nie lepiej by było? Asusowe chyba bardziej dostępne, nie? Patrzcie, jak to można tutaj luksus od Asusa gniazdo w to wpasować. To jest najlepsze chyba wyjście, zrobić gniazdo z Asusa w tym miejscu, bo zawsze to można będzie zmienić, ale to jest bardzo popularny zasilacz taki od Asusa. Oczywiście mam tutaj na myśli nie Asusowy zasilacz w sensie, że taki 19 V, tylko chodzi mi tutaj o rozmiar, czyli 5,5 na 2,5 to jest rozmiar w Asusie stosowany i ja tak sobie często mówię Asus, znaczy no to chyba cała branża mówi Asusowa wtyczka, <laughs> czyli taka wtyczka bardzo znana właśnie z routerów, no i laptopy Asusa i no niektórzy tam Lenovo też się pojawiały, w Toshibie też to jest to gniazdo. Jako że ja się laptopami zajmuję na co dzień, no to to mi się tak kojarzy. Zrobię tutaj te przewody, przylutuję i wkładamy tam, dlatego tak robię na szybko, że chcę sobie sprawdzić, czy to działa i czy ja to jestem w stanie, jeżeli trzeba będzie, takie gniazdo się zdobędzie, takie jak ma być. Też mówię, mi się wydaje, że to jest Acer. Jakby blaszkę założył tą, co brakuje, to pewnie to jest Acer. A ja kiedyś będę chciał ją sprzedać, czy coś, to zasilacz się dokupi. Albo się napisze, że to działa z zasilaczem od Asusa. Patrz, patrz, patrzcie to, ale sobie cymbały chore. Odkręcaj. Teraz można. Ok, podłączona jest pod zasilanie. 23 V możemy zrobić najwięcej, ale myślę, że jej to wystarczy. Ona jest 24V zawsze zasilana. Podłączamy i robi się kalibracja. I teraz czuć force feedback. Nie, to jest tak, że no, że odbija kierownica, tak? Silniki działają. Także powiedzmy, że jest temat chyba zamknięty. Będziemy jakąś grę dzisiaj jeszcze szukać, żeby sobie pograć. Także co, no my jesteśmy chyba zadowoleni, chociaż trochę ciężko to chodzi. Nie wiem, czemu ona jest aż taka agresywna w tym, mam nadzieję, że to można zmniejszyć, bo ciężko się tym kręci tak naprawdę. Ale musimy może do końca poskładać, bo ona jest jeszcze nie poskładana w całości. To co, ja się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć.